Witam serdecznie subskrybentów i widzów. Ostatnio sprawdzałem, co media niemieckie, niemieckojęzyczne, tak wychodzi na to, że są też i takie, co mówiły na temat wydarzeń z lutego 2019 roku między Polską a Izraelem. Wiem, że minął już miesiąc i ten temat nie jest już gorący medialnie, ale tak naprawdę to on dla nas Polaków będzie jeszcze długo gorący i będzie co jakiś czas wracał. To, co znalazłem, wydaje mi się dość ciekawe, więc zrobiłem podsumowanie dla Was. Może nawet dowiecie się czegoś, czego w polskich mediach nie było. Niemieckie media informują swoich odbiorców, dlaczego jest ta kłótnia. I kto jest winny zamieszaniu. Jeśli ktoś jest zainteresowany czytaniem zrzutów z ekranu, które będą wideo, lepiej niech obejrzy filmik na komputerze. Oglądanie na telefonie też powinno dać radę, bo będę omawiał. Na marginesie, wkrótce zrobię wideo organizacyjne, w którym omówię o co chodzi w moim kanale, dlaczego jest miks różnych tematów i oczywiście dlaczego warto subskrybować. Napracowałem się zbierając informacje do tego wideo, więc jeśli Ci się spodobało, daj proszę komentarz, napiszcie nawet tyle co tak dla na YouTube czytałem komentarze pod filmikami i, mając już zszarpane nerwy, wolę nie czytać komentarzy pod artykułami. Bardzo dużo od razu aktywuje się osób, które napiszą kilka prymitywnych kłamstw i bzdur, żeby jeszcze bardziej pogrążyć Polskę. Dobrze, że są ludzie, zapewne Polacy, emigranci, którzy prostują ich bzdury. Zapewniam Was, gdy jest jakieś spięcie na linii Polska-Izrael, to możemy być pewni, że media zagraniczne zrobią film lub news o tym i opłacone trole albo ludzie z zaszczepioną nienawiścią ruszą od razu do pisania komentarzy. Jeśli znacie jakiś język obcy lub nawet przy pomocy Google Translatora udajcie się tam i napiszcie coś. Pisanie na polskich portalach za bardzo już nie ma sensu. Wyborców POKO, Wiosny i Partii Razem raczej już nie przekonamy. Jeśli teraz Wam tutaj puszczą nerwy, proszę nie piszcie brzydkich komentarzy. One nic nie zmienią. Staramy się pisać merytorycznie. Kontynuując główny wątek. Szukając w Google artykułów w tym temacie, to stwierdzam, że to nie było wydarzenie, które bardzo zainteresowało niemieckie media. Szybko wyskakiwały artykuły z zeszłego roku, gdy była wprowadzana nowelizacja ustawy IPN. Widocznie tamto wydarzenie uznali za ważniejsze. Przyglądając tegoroczne materiały zwracałem uwagę na to, jak zostało to wszystko przedstawione. Czy została przypomniana historia II wojny światowej, czy była mowa o nazistach, niemieckich nazistach, czy może o samych Niemcach. Czy Polska była broniona, czy atakowana. Czy media stosowały manipulacje dalej? Powiem tak, gdy człowiek czyta te różne artykuły, znowu przypomina sobie historię, to co było, czyta to co zmyślili, to idzie się zdenerwować. Manipulacja, jaką tutaj zastosowały media niemieckie jest bardziej subtelna niż odrydany zwrot polskiej obozy. Jeśli cytowali eksperta, historyka, to tylko takiego z Izraela, mając to gdzieś, że w dobrym tonie byłoby zapytać się polskiego historyka o zdanie. No ale wiadomo, na sentymenty i prawdę nie ma miejsca. Liczy się polityka, pieniądze i propaganda. Podzielę sobie to opracowanie na dwie części. Pierwsza to media niemieckie, druga to media niemieckojęzyczne. I trochę o tym, co znalazłem na YouTube. Co do mediów niemieckich, to trzeba rozróżnić to, co zostało napisane w krótkich artykułach typu News, od tego, co napisały opiniotwórcze agencje. Najpierw o tych krótkich. Te krótkie artykuły informacyjne na częściej były tytułowane Kutnia między Polską a Izraelem szczyt grupy wyszehradzkiej odwołany. Pokażę teraz kilka zrzutów ze stron internetowych. Fokus Online na początek podkreśliłem kolorem czerwonym słowa związane z nazi, a kolorem zielonym słowa Niemcy. Dodałem też krótkie komentarze. Od razu powiem, że generalnie to na wszystkich portalach, dużych i małych, zostało to tak samo opisane i różnice były w szczegółach. Do tych co dziwniejszych szczegółów dodają komentarze. Zapraszam do pauzowania i czytania komentarzy. Ogólnie to napisali, że Nataniahu zarzucił Polakom kolaborację i jest tutaj uwaga, bo oczywiście z nazi. Zresztą sam Nataniahu tak powiedział, zamiast powiedzieć, że to była współpraca z Niemcami, co zresztą mnie nie dziwi i was chyba też. Potem w tekście przewija się dużo zwrotów nazi, NS okupanci lub narodowi socjaliści. Potem w tych krótkich artykułach było wspomniane, że na wyraźniaków się tłumaczył, że miał na myśli tylko niektórych Polaków, a nie wszystkich. Napisali, że Czaputowicz miał jechać, ale to zostało odwołane po wypowiedzi Katz o wysysaniu z mlekiem matki i że Katz wypowiadając te słowa zacytował byłego premiera i Szamira. Napisali, że Morawiecki nazwał takie wypowiedzi niedopuszczalne i rasistowskie. Teraz uwaga, na samym końcu tych niosów były dwa zdania. Pierwsze zdanie to dopiero na samym końcu wspomnieli, że to Niemcy napadły na Polskę w 1939 roku i od tego też zaczęła się druga wojna światowa. Zapomnieli tylko jeszcze napisać, że te Niemcy to właśnie byli nazi i to oni przeprowadzili holokaust. Wspomniano też na końcu, że w Polsce od roku obowiązuje prawo każące grzywną za przypisywanie zbrodni narodowych socjalistów Polakom. Te dwa zdania u wszystkich, którzy je dali, wyglądały tak samo co sugeruje, że albo od siebie nawzajem ściągali, albo zostało to odgórnie zarządzone. Mój ogólny komentarz do tych krótkich newsów jest taki, że niemieckie media trzymają stronę izraelską, co miało już miejsce rok temu. Mamy w artykułach przedstawione wytłumaczenie Nataniachu, więc jest usprawiedliwione, bo miał na myśli tylko niektórych Polaków, a nie cały naród Polska. Katz jest tłumaczony w ten sposób, że tylko cytował i to nie były jego słowa. Tak na marginesie nazwisko Katz po niemiecku znaczy kot wspominają też o ustawie polskiej, bo według niektórych mediów niemieckich to właśnie przez tą ustawę Daniachu i Katz się tak wypowiedzieli. Zaraz wam pokażę, gdzie tak napisali. Więc znowu Izrael ok, a wina polskiego rządu, bo po co napisał taką ustawę? Mogli Polacy nie pisać. No właśnie, więcej nie napisali, po co była ta ustawa była dlatego między innymi, że niemieckie media i inne przypisują zbrodnie niemieckie Polakom. Pamiętacie stację ZDF? Stacja telewizyjna, która zasłynęła w Polsce zwrotem polskie obozy i miała problem z przeproszeniem byłego więźnia obozu Auschwitz Karola Tendera. Postanowiłem wejść i zobaczyć, co napisali tym razem. Ich artykuł na stronie jest bardzo krótki. Dali bardzo krótki news i może to lepiej niż mieliby jakieś głupoty pisać. Przejdźmy do punktu 1b prezentacji. Teoretycznie media powinny być niezależne, bezstronne i informować oraz komentować wydarzenia takie, jakie są. W praktyce tak nie jest i media opowiadają się po której ze stron. Wiadomo też, że rządy mają mniejszy lub większy wpływ na media, szczególnie jeśli chodzi o radio i telewizję, że media są finansowane z budżetu w postaci abonamentu, zarówno w Polsce, jak i w Niemczech. Z tego może wynikać odgórne zarządzenie dotyczące treści artykułów, gdyż niemiecki rząd uważa, że bezpieczeństwo Izraela jest elementem niemieckiej racji Stanu. Mamy tutaj drugi raz artykuł z Focus Online, również krótki. Różni się od tych wcześniejszych, bo komentuje on to wydarzenie, więc daję go do punktu 1b prezentacji. Jest to krótki artykuł, więc go tu przeczytam. Polska i Izrael przechodzą obecnie spór o polską historię. Na podstawie oświadczeń nowego izraelskiego ministra spraw zagranicznych, Polska w krótkim czasie odwołała swój udział w szczycie w Jerozolimie. Tłem tego jest kontrowersyjne polskie prawo, które kryminalizuje naród polski lub państwo za winę za zbrodnie popełnione przez nazistowskie Niemcy. Ustawa obowiązuje od ponad roku. Krytycy obawiają się, że prawo może zostać niewłaściwie wykorzystane do odmowy odpowiedzialności Polski za zbrodnie przeciwko Żydom. Tak jak mówiłem wcześniej, według Niemców, Zamieszanią winny jest rząd polski, bo uchwalił ustawę. Czy na pewno winna jest ustawa, którą przecież zmieniliśmy według wytycznych z Izraela, ona im dalej przeszkadza? Nawet przed tymi zmianami ustawa nie dotyczyła naukowców i artystów i ci mogli przypisywać zbrodnie niemieckie Polakom. Czytam dalej. Nawet polscy badacze Holokaustu ostrzegali, że rząd może próbować ideologicznie manipulować oficjalną historią w ubiegłym roku pierwotnie nawet przewidziano w nim karę pozbawienia wolności. No czyli widzimy, nawet polscy badacze holocaustu ostrzegali przed tą ustawą. ci sami, którzy we Francji brali udział w konferencji w ostatnim czasie. A międzynarodowa krytyka spadła na Polskę, więc skoro cały świat krytykuje, to na pewno ustawa jest niedobra i kłamliwa. Tak na marginesie ten cały świat to Izrael usa czyli Żydzi z USA, Niemcy oraz Ukraińcy, bo w ustawie było o zbrodniach UPA. To jest rzut z WP i widać tą krytykę z całego świata. Czytam dalej. Tło historyczne. Polska została zaatakowana przez hitlerowskie Niemcy i była okupowana w latach 1939-1945 przez nazistowskie Niemcy. Przez wojnę, okupację, przymusową pracę i terror 6 milionów Polaków straciło życie, w tym 3 miliony polskich Żydów jako ofiary Holokaustu. Bezsporne jest, że byli też polscy kolaboranci, a antysemityzm był wówczas powszechny w populacji, podobnie jak w wielu innych krajach. Nie wiem jak was, ale mnie rozwala to zdanie. Bezsporne jest, że Polacy kolaborowali, a antysemityzm był powszechny w populacji. Idzie się zdenerwować, co nie? Tutaj kilka kłamliwych wypowiedzi z filmu. Co Żydzi sądzą o Polakach? Uwaga, tylko dla ludzi o mocnych nerwach. Film jest umieszczony na kanale Bigum 2000. Przeczytam wam te wypowiedzi, bo na telefonach może to nie być widoczne. Polacy zbierali Żydów w stodołach, a następnie je podpalali. Ponadto Polska jest jedynym miejscem, gdzie Żydzi byli zabijani po holokauście. Co ciekawe, Niemcy mieli więcej dobrych chęci od Polaków. Jeśli chodzi o antysemityzm, to dla Niemców mechanizmem był nacjonalizm płynący od przywódcy, ale niekoniecznie z dyskryminacji i rasizmu, jak było to w przypadku Polski. No i na zakończenie, oczywiście każdy, kto przeżył Holokaust, tak mówi. Przejdźmy do kolejnego dłuższego artykułu, napisanego przez Der Spiegel. Najbardziej denerwujące zdania z artykułu to: Izraelski rząd jest przekonany o tym, że Polacy systematycznie brali udział w zakładzie Żydów przez narodowych socjalistów. Dalej możemy przeczytać. Polski narodowo-konserwatywny rząd reaguje przesadnie wrażliwie, kiedy idzie o rolę Polaków w holokauście. Zakazali prawnik, co należy wskazać, że Polacy uczestniczyli w zakładzie Żydów przez narodowo-socjalistyczne Niemcy. Oraz jeszcze polscy aktywiści praw człowieka i Stowarzyszenia Naukowe krytykowały nowe prawo jako zakłamujące historię, polscy aktywiści, czyli Gross i spółka, tutaj też nie napisali tak jak poprzednie dzienniki, że ustawa została zmieniona i uzgodniona z Izraelem i już nikogo nie można skazać na jej podstawie i nikt przez ten rok nie został skazany. Teraz omówię to, co znalazłem na stronie Radia DLF. DLF jest to radio tematyczne i ma bardzo dużo słuchaczy. Napisali dwa artykuły. Pierwszy artykuł napisany jest podobnie do tych, co omawiałem wcześniej. Napisali tak jak inni, że stosunki między obydwoma krajami są napięte od czasu, gdy w zeszłym roku w Warszawie ustawę zakazującą przypisywania państwu polskiemu lub narodowi spółwiny w czynach nazistowskich. Wspomnieli o nowym prawie, ale nie napisali, że to Niemcy napadły na Polskę w 1939 roku i mordowały Polaków i polskich Żydów. Co nowego jest w tym artykule, to zarzut o wymazywanie pamięci o Holokauście. Umieściłem to na ekranie. Przytoczyli tutaj badacza z Izraela, który skomentował wypowiedź Katza i zarzucił Polakom wymazywanie pamięci o Holokauście. Przeczytam tą jego wypowiedź, którą zacytowali. Nie wiem, czy wyrażanie się w ten sposób było dyplomatyczne, ale tak jak Polacy próbują odzyskać honor z własnej woli, my Żydzi nie możemy milczeć, ponieważ ostatecznie jest to część wymazywania pamięci o Holokauście. Szkoda, że dla równowagi nie zapytali się o zdanie jakiegoś polskiego historyka i badacza. Przejdę do drugiego artykułu. Jest ciekawy. Dużo gorzkich słów, ale też gorzkiej prawdy. Przeczytam go, bo na telefonie raczej nie będzie to widoczne. Artykuł nosi tytuł Polska Polityka Zagraniczna to Kupa Gruzu. Prawicowo konserwatywna partia rządząca w Polsce PiS chciała się prezentować bardziej pewnie w sprawach zagranicznych, także w odniesieniu do własnej przyszłości. Dziś Polska jest sobie sama winna i bardziej samotna, skomentował Florian Kellerman z DLF. Oczywiście polski rząd musiał odpowiedzieć na słowa nowo mianowanego izraelskiego ministra spraw zagranicznych. Polacy sali z sali antysemityzm mlekiem matki. To szczerzy cytat jest niesprawiedliwy. Chrześcijanie i Żydzi żyją razem w Polsce od wielu setek lat, a ta wspólna historia w żadnym wypadku nie była tylko negatywnymi rozdziałami. Ostatecznie Polska musiała odwołać swój udział w spotkaniu Grupy Wyszehradzkiej w Izraelu. W takie położenie rząd polski sam się zapędził. Najpierw poprzez tak zwane prawo Holokaustu z poprzedniego roku. Jeśli ktoś przypisuje spółwinę polskiemu narodowi w holokałście, musi się liczyć z aresztowaniem. To pachniało cenzurą. Dopiero po ciężkich protestach USA i Izraela został ten zapis usunięty. Wczoraj rząd polski udowodnił, że niczego się nie nauczył. Dalej mamy w artykule wyjaśnioną pomyłkę na Taniachu. Stosunki, związki z najbliższymi sojusznikami ostygły. Wyjaśniona pomyłka powinna zostać uznana, ale nie. Mimo to Morawiecki odmówił podróży. Skomentuję to: No tak, wytłumaczyli się, że pomyłka, ale nawet nie przeprosili. Dalej napisali, że po wypowiedzi Kaczą o mleku matki wyjazd polskiego ministra spraw zagranicznych został odwołany. Tak, następnego dnia kac dowalił znowu i też nikt nie przepraszał. Czytam dalej. Prawicowo konserwatywny rząd określił swoją politykę zagraniczną motem. Polska musi się podnieść z kolan. Świadomy siebie kraj powinien zachować się tak również w związku ze swoją własną przyszłością. W związku ze swoją własną przyszłością? Okej, okay, to kiedy reparacje wojenne za drugą wojnę światową. Rezultat: nigdy wcześniej na całym świecie nie raportowano o tak wielu polskich współpracownikach niemieckich okupantów podczas II wojny światowej. Co więcej, Polska od dawna nie była tak samotna, stosunki z niegdyś bliskimi partnerami Niemcy i Francja zacznie się ochodziły. Nawet najbliżsi sojusznicy, kraje wyszehradzkie coraz częściej pokazują Warszawę zimne ramię. Tak więc wczoraj nie odmówili swoich wizyt. Solidarnie z Warszawą powinni również odmówić Izraelu wizyty. Polityka polskiego rządu stoi przed kupą gruzu. Oby się czegoś z tego nauczyli, bo sondaże pokazują, że PiS może wygrać jesienne wybory parlamentarne. Na stronie WP znalazłem dwa artykuły napisane na podstawie niemieckich artykułów. Chciałem sprawdzić, czy w oryginalnych artykułach niemieckich jest to samo. Pierwszy artykuł powołuje się na Frankfurter Allgemeine Zeitung, drugi na Die Welt. Na stronie Frankfurter Allgemeine Zeitung nie udało mi się znaleźć tego artykułu. Możliwe, żeby w wersji papierowej. Jedyne, co znalazłem na stronie, to krótki artykuł treścią nie różniący się od tych wcześniejszych newsów. Na stronie Die Welt udało mi się znaleźć artykuł, o którym było na WP. Omówię to, czego nie było na stronie WP. Die Welt również wspominała o ustawie i napisali konkretnie, że nazywa się ona ustawą IPN. Nie jest to do końca prawda, bo była to nowelizacja ustawy IPN. Pierwszy raz ustawa ta została chwalona w 1998 roku. Przeczytam to, co napisali jeszcze, a WP nie opisała. Ustawa IPN, poprawna nazwa, nazwana od Polskiego Instytutu Pamięci Narodowej, przewidywała postępowanie karne za zarzuty, że Polska była współwinna zbrodni popełnionych przez Niemców w czasie II wojny światowej. Przed niemiecką inwazją na Polskę w 1939 roku. Kraj był domem największej społeczności żydowskiej w Europie, spuścizna, która nadal odgrywa rolę w publicznym postrzeganiu w Polsce do dzisiaj. Jednocześnie jednak wielu ludzi w tym kraju niechętnie uznaje fakt, że nawet Polacy popełniali zbrodnie na Żydach, więc nie tylko jako ofiary nazistów, ale również chętnie uczestniczyli w ludobójstwie i czerpali z tego osobiste korzyści. Albo że w Kielcach pogrom po II wojnie światowej oraz Polska w 1968 roku wypędziła tysiące Żydów i pozbawiła ich obywatelstwa. W obliczu tej historii ustawa IPN w Izraelu wywołała oburzenie a ocaleni Shoah oskarżyli Warszawę o zakłamywanie historii. Morawiecki i Nataniachu pomogli rozstrzygnąć spór, publikując wspólne oświadczenie, które wyraźnie rozbroiło prawo. Netanyahu był za to mocno krytykowany w Izraelu. Drugi artykuł z WP o tytule Niemiecka prasa. Ignorancja wobec historii przyczyną fiasku szczytu V4. Opisuje on artykuł Sudeicze Zeitung z dnia 19 lutego 2019 roku. Według nakładu Sudeicze Zeitung jest na drugim miejscu gazet niemieckich. Na pierwszym miejscu jest Bild Axel Springer. Został on dobrze przetłumaczony i opisany przez Deutsche Welle na stronie wirtualnej Polski. Krótko omówię. Netanjachowi zarzucono, że dla korzyści politycznych ignoruje historię, dlatego Katz powiedział o mleku i dostał za to brawa, gdyż Izraelczycy nie chcą akceptować ignorancji historycznej. Będąc na stronie tej poczytnej gazety Sudoice był powiązany z nim artykuł o tytule: Populiści przygotowują antysemizmowi podatny grunt. Zdjęcie przedstawia pomnik ofiar Holokaustu w Berlinie. Artykuł napisany prosto z Tel Awiwu. Opisuje narastającą niechęć i agresję mieszkańców Europy w stosunku do narodu wybranego. 28% ankietowanych Żydów padło ofiarą ataku słownego lub fizycznego w ciągu ostatnich pięciu lat. Piszą o zamachach na społeczność żydowską, dewastacjach na grobków. Piszą o wielu krajach Europy jak Francja, Niemcy, Węgry, Polska oraz USA. Kupią się na tym, co napisano o Polsce. Autor stwierdza, że w Polsce szerzy się antysemityzm. Rządzi partia Nacjonalistyczna, a prawo zabrania mówienia o polskiej spółwinie w zagładzie Żydów. Według mnie przedostatnie zdanie w ogóle nie pasuje do artykułu, gdyż artykuł opisuje, jak bardzo źle są traktowani Żydzi na świecie. Przeczytam to przedostatnie zdanie. Błędem jest również klasyfikowanie jakiejkolwiek krytyki Izraela jako antysemickiej. To zdanie już kiedyś usłyszałem w radiu DLF: Że nie każda krytyka Izraela to antysemityzm. Przypuszczam, że jest to odgórnie narzucone zdanie przez redakcję jako furtka, że w pewnych granicach można w Niemczech krytykować politykę Izraela. Autor dodał sobie jeszcze jedno zdanie już na samym końcu. Przeczytam to zdanie. Ważne jest jednak, aby szybko wstać i stawić czoło atakom słownym i fizycznym. Przejdźmy teraz do artykułów spoza Niemiec napisanych w języku niemieckim, czyli artykułów redakcji niemieckojęzycznych. Euronews, francusko-amerykańska firma. 25% udziałów należy do giganta medialnego NBC Universal. Artykuł jest podobny do tych niemieckich krótkich newsów. Jest jeszcze krótszy, bo brak zmianki o tym, że Niemcy napadli na Polskę, mordowali Polaków, polskich Żydów, innych Żydów. Romów oraz inne narody. Na końcu nagle wspominają o polskim Nowym Prawie. Die Presse, austriacki dziennik, artykuł bardzo podobny do tych z Niemiec, z małą różnicą. Tutaj napisali, że tłem jest spór o to, czy Polacy z Nazi kolaborowali, czy nie. Wcześniej w Niemczech inni pisali, że tłem jest kłótnia o nowe prawo ustalone przez polski rząd. Grenz Echo, jest to belgijski dziennik niemieckojęzyczny. Artykuł przedstawia wydarzenie i informuje, że Zgrzyty zaczęły się od wypowiedzi Netanyahu. Napisali, że jest nowe prawo w Polsce i kara jest za przypisywanie narodowi polskiemu i państwu polskiemu wbrew faktom zbrodni na Niemców. Napisali, że gdy Niemcy zaatakowali Polskę, to w wyniku wojny, okupacji, przymusowych prac i terroru zmarło 6 milionów Polaków, w tym 3 miliony polskich Żydów. Na końcu dodali, że Grupa Wyszehradzka powstała w celu prowadzenia krajów tej grupy do Unii Europejskiej. Przejdźmy do tego, co znalazłem na YouTube. Najpierw Tagesschau. Jest to dziennik informacyjny, który jest zimitowany w różnych telewizjach niemieckich przejrzałem ich dzienniki informacyjne wideo jakie mają na youtube dwa tygodnie przed i dwa tygodnie po tym wydarzeniu trochę to trwało nie wspomnieli nic o tym że był zgrzyt na linii polska-izrael tak jak mówiłem wcześniej to wydarzenie nie zostało uznane przez media jako bardzo ważne jedynie na ich stronie internetowej jest artykuł informujący o wydarzeniu pod artykułem jest informacja kiedy radio Deutschlandfunk informowało o tym artykuł ze strony DLF omawiałem wcześniej tak informacyjnie Deutschlandfunk prowadzi archiwum dla wszystkiego co nadaje Przejdźmy do Die Welt albo Welt to znaczy świat. Serwis ten należy do firmy założonej przez bardzo znanego w Polsce Niemca, Aksela Springera. Na temat tego wydarzenia nie zrobili żadnego wideo. Przyglądając kanał YouTube zauważyłem, że dużo jest starych wideo o protestach kodów w Polsce. Zrobili też wideo o rodzinach pewnego malarza obchodzone w lesie w Polsce. Tak na marginesie, fajne zdjęcia dobierają miarkowi. Przejdźmy do Bild. Bild znaczy obraz. Serwis ten należy również do Aksela Springera. Nastawiony jest on na sensację. Jedyny materiał, który udało mi się znaleźć i jest powiązany z Polską, to dotyczący oboju chorych krów w Polsce i sprzedaży ich mięsa na Europę. Przejdźmy teraz do ostatniej pozycji wideo kanału Euronews. Wcześniej omawiałem artykuł ze strony Euronews. Tak jak już wcześniej wspomniałem, serwis należący do giganta medialnego z USA. Filmik iście manipulatorski, trwa tylko minutę 37 sekund, a dużo się w nim dzieje. Zaczyna się niewnie. Informują, że Polska nie weźmie udziału w spotkaniu Grupy Wyszehradzkiej w Izraelu po wypowiedzi Katza w izraelskiej telewizji, że Polacy wspierali niemieckich nazistów. Nie mówią nic o tym, że jeszcze wypowiedział się o mleku. Przytoczono wypowiedź Morawieckiego, że takie słowa są niedopuszczalne. Powiedziano, że Netanjahu tłumaczył się ze swojej wypowiedzi i powiedział, że była ona w związku z polskim prawem dotyczącym Holokaustu. I miał na myśli tylko niektórych Polaków, a nie wszystkich. Powiedział, że antysemityzm rośnie i antysojonizm jest nową formą antysemityzmu. Zaraz po tym jest stawka na zdewastowane nagrobki. Mówią, że antysemityzm rośnie w Europie, że są wrogie ataki we Francji i pochody neo w Bułgarii. Mój komentarz czyli mamy sugerowanie przez redakcję, że to, co się między Polską a Izraelem wydarzyło, ma związek z tym, co dzieje się w innych krajach, jak Francja i Bułgaria. Prymitywna zagrywka ze strony redakcji, na którą się pewnie ludzie nabiorą. Szkoda, że nie wspomnieli, co się dzieje w Niemczech, jak na przykład obrzucenie synagogi koktajlami Mołotowa. Dla tych, którzy dotrwali do końca, mały prezent w postaci trzech memów, które zrobiłem. Jeśli mem zrobiłem dobre, to nie powinienem ich tłumaczyć i powinny same mówić za siebie. Jeśli nie mówią same za siebie, to je wytłumaczę. Mamy tutaj kowala. Polska to żelazo. Pierwszy mem. Kują na młotkiem z Niemiec i USA, a i skryto pieniądze. Drugi mem. Kują na młotkiem USA. Niemcy są kowadłem, a i skryto pieniądze. Trzeci mem. Kowal z głową z gry Diablo 1 kuje nas. Co z tego kutego żelaza może powstać, to zależy od nas. Czy złom, czy może też coś bardziej przydatnego. Pozdrawiam, cześć, dzięki za oglądanie i wysłuchanie.